Witam serdecznie, Tomasz Gotkowski dla portalu stalowe miasto kropka p l. Dzisiaj Państwa i moim gościem jest lekarz Monika Pachacz–Świderska, dyrektor Powiatowego Specjalistycznego Szpitala w Stalowej Woli. Witam Panią dyrektor.
Witam panie redaktorze, witam państwa.
O tym, jaka jest sytuacja, jeżeli chodzi o pomoc osobom chorym psychicznie, w tym także osobom nieletnim, doskonale wiemy. Ta sytuacja może już niedługo zmieni się w Stalowej Woli. Proszę powiedzieć, w jaki sposób i kiedy to nastąpi.
Proszę państwa, temat ochrony zdrowia psychicznego jest tematem, który jest podejmowany generalnie od wielu lat i wiemy, że borykamy się w tym temacie z problemami, głównie z dostępnością kadr, wykwalifikowanych kadr medycznych. To, co przed nami w tej chwili otwiera się, to Centrum Zdrowia Psychicznego. Jest to założenie w tej chwili pilotażowe w Polsce, które funkcjonuje, które obejmuje kilka obszarów opieki, jeśli chodzi o zdrowie psychiczne. To, co już mamy, czyli oddział stacjonarny, psychiatryczny, oddział opieki dziennej, poradnię zdrowia psychicznego i kolejny element bardzo istotny to jest leczenie środowiskowe, czyli leczenie w domu pacjenta, opieka nad pacjentem w miejscu, gdzie on na co dzień funkcjonuje. Bo niejednokrotnie dla nas lekarzy, dla lekarzy specjalistów, psychiatrów, dla psychologów, psychoterapeutów czy terapeutów środowiskowych właśnie to miejsce jest istotne, żeby zrozumieć problem pacjenta.
Czyli ten dom.
Ten dom. Ten dom to miejsce, w którym na co dzień funkcjonuje, w którym boryka się z różnymi trudnościami i problemami, a niejednokrotnie nie jest w stanie ich zauważyć i nam je przekazać.
To co takiego się zmieni?
Zmieni się podejście do leczenia pacjenta z, z leczenia zamkniętego w szpitalu do leczenia otwartego w domu i opieka nad pacjentem w domu, czyli zespoły środowiskowe będą jeździć do domu pacjenta i tam obejmować go opieką specjalistyczną. Oczywiście, jeżeli pacjent będzie wymagał hospitalizacji i leczenia w warunkach szpitalnych, to takie będzie również miał dostępne.
I od kiedy to się zadzieje?
Złożyliśmy już odpowiednie pismo do Narodowego Funduszu Zdrowia, że wyrażamy już gotowość do podjęcia tego zadania. W tej chwili będziemy czekać na proceduralne kwestie i mam nadzieję, że na wakacjach w sierpniu to centrum w pełnym już wydaniu otworzymy.
W planach jest również reaktywowanie oddziału detoksykacyjnego, czyli leczenie takich jakby alkoholowych zespołów abstynencyjnych.
W jakim, jakiej perspektywie to mogłoby nastąpić?
W pierwszej kolejności chcemy uruchomić Centrum Zdrowia Psychicznego. To jest duże przedsięwzięcie, ponieważ ono obejmuje dwa powiaty, i powiat stalowowolski, i powiat niżański. Obejmuje oczywiście pacjentów powyżej osiemnastego roku życia. I jak uporamy się z tym zadaniem, to chcielibyśmy przywrócić również funkcjonowanie w Stalowej Woli oddziału detoksykacyjnego, tak zwanego detoksykacyjnego, czyli oddziału leczenia zespołów abstynencyjnych alkoholowych. I mam nadzieję, że w tym roku też będziemy mogli dla tych pacjentów znaleźć swoje miejsce.
Szpitalny barek, nawet z donosem zamówień do, do łóżek, to potrzebna rzecz w szpitalu, pani dyrektor?
Ja myślę, że jest to um, taka rzecz, która nie tylko pacjentom jest potrzebna, ale też i pracownikom i osobom odwiedzającym naszych pacjentów. Barek funkcjonował od lat w naszym szpitalu, natomiast z różnych powodów w tej chwili od kilku lat, wynikających też i z kowida, nie funkcjonuje. Brakuje tej dostępności, brakuje podstawowych rzeczy, które pacjent mógłby sobie po prostu kupić, czy rodziny, które odwiedzają, mogłyby napić się kawy, spożyć jakiś posiłek. Personel, który pracuje, mógłby sobie również dietę pudełkową czy jakiś catering zamówić do swojego miejsca pracy w ramach przerwy. I to byśmy chcieli udostępnić naszym pacjentom, żeby rzeczywiście poza tą częścią medyczną pomyśleć jeszcze o takich podstawowych kwestiach.
O jakichś ramach czasowych możemy mówić w tym wypadku?
W tej chwili skończyliśmy inwentaryzację sprzętu i materiału, który po poprzedniej osobie wynajmującej nasze pomieszczenia przeprowadziliśmy i będziemy się przymierzać do tego zadania, być może od nowego roku uruchomimy.
Już widzę te złośliwe komentarze, to poprawcie to jedzenie w szpitalu, to barek nie będzie potrzebny. Jak pani by na to odpowiedziała?
Ja odpowiem w ten sposób. Sama degustowałam to jedzenie, korzystałam, zamawiałam posiłki z naszej kuchni szpitalnej i muszę powiedzieć, że oczywiście nie mówimy tu o pięciogwiazdkowej kuchni, natomiast jest to smaczne i możemy rzeczywiście powiedzieć, że odpowiednio przyrządzone. Patrzymy też na sugestie naszych pacjentów i te uwagi, które w różnych ankietach są podawane, uwzględniamy w naszym codziennym menu. Wprowadziliśmy kolejny posiłek dla pacjentek w ciąży, ponieważ ten okres między kolacją a śniadaniem dla tych pacjentek był zbyt długi i czuły się po prostu głodne. Także to również z tych ankiet wynikało i to zweryfikowaliśmy w naszym postępowaniu.
Mamy oddział neurologii, oddział udarowy, a ponoć jest też szansa, aby stworzyć taką wczesną rehabilitację poudarową, po to, żeby no, nie trzeba było tych pacjentów wozić ze Stalowej Woli do Rzeszowa. W jakim stadium jest ta szansa?
My pacjentów w, po udarze rehabilitujemy w ramach oddziału udarowego, bo mamy taki obowiązek. Jest tam zatrudniony fizjoterapeuta, który rzeczywiście te czynności wykonuje. Natomiast jest to proces niejednokrotnie wymagający długiej opieki nad pacjentem. Dlatego rzeczywiście dla tych pacjentów chcielibyśmy niewielki pododdział rehabilitacji takiej poudarowej uruchomić. U nas na terenie powiatu, na terenie miasta funkcjonują dwa bardzo dobre ośrodki rehabilitacyjne, u pana doktora Goli, u pana doktora Korkowskiego. I my tutaj oczywiście współpracujemy i korzystamy z tych ośrodków, ale właśnie dla, szczególnie dla tych pacjentów, żeby jak gdyby kontynuacja tego leczenia jeszcze odbywała się pod nadzorem naszych specjalistów, chcielibyśmy rzeczywiście te łóżka uruchomić.
A co z siłą kadry lekarskiej? Wiem, że zależy Pani, no, używając takiej terminologii piłkarskiej, na wzmocnieniach. Na oddziale wewnętrznym jest czterech stażystów, którzy najprawdopodobniej już niedługo będą mogli rozpocząć normalnie pracę w szpitalu. Czwórka młodych, zdolnych ludzi najpewniej zasili kadrę szpitala. Co jeszcze? Jak to będzie wyglądało?
Nas bardzo cieszy każda osoba, która przychodzi do nas robiąc tak zwany staż podyplomowy, czyli to jest element rzeczywiście naszej ścieżki zawodowej, bo dojście do tytułu specjalisty jest bardzo długim procesem w przypadku kariery zawodowej lekarskiej. I mamy faktycznie w tej chwili czterech lekarzy stażystów, którzy będą ten staż podyplomowy w październiku kończyć. I cała czwórka chciałaby rzeczywiście zasilić nasze zespoły lekarskie, robiąc różnego rodzaju specjalizacje i mamy nadzieję, że rzeczywiście dotrzymają tego słowa, bo jestem po rozmowach z nimi. Jest to pani doktor, która chce robić neonatologię, jest lekarz, który chce robić okulistykę, lekarz, który chce rozpocząć choroby wewnętrzne i mamy jeszcze jednego pana doktora, który się zastanawia tutaj między kardiologią a radiologią, także bardzo ważne specjalizacje i specjalności na pewno potrzebne w naszym szpitalu.
Nowe inwestycje, nowe pomysły. Nie zapominajmy chociażby o tej niedawno przywróconej ablacji. No to jednak wszystko kosztuje. To skąd na to brać pieniądze, skoro no przecież szpital na plusie nie jest, tylko na minusie i te kwoty trzeba spłacać przecież.
Jeśli chodzi o kwestię zadłużenia szpitala, to nie jest to kwestia odosobniona naszego szpitala.
Jest to problem ogólnopolski, z którym powoli zaczynamy się borykać u nas, na naszym podwórku, jeśli mogę tak powiedzieć. Dyrektor szpitala w momencie, kiedy kończymy rok ujemnym wynikiem finansowym, jest zobowiązany przedstawić zarządowi program naprawczy. W ramach tego programu podjąć działania, które zmierzają do poprawy tej sytuacji finansowej. I rzeczywiście taki program naprawczy napisaliśmy przy udziale firmy zewnętrznej, takiej audytorskiej, specjalistycznej i będziemy w tej chwili wszystkie elementy tego programu naprawczego realizować, mając nadzieję na to, że rzeczywiście w prognozach finansowych, które tam są przedstawione, jesteśmy w stanie rzeczywiście osiągnąć dobry wynik w niedalekiej przyszłości.
Dobry wynik w niedalekiej przyszłości. Myślałem, że firma zewnętrzna określiła dokładnie, kiedy to tak z tych długów można wyjść. Nic takiego tam nie ma w tym dokumencie?
Określiła, natomiast jest to uwarunkowane bardzo wieloma zmiennymi i w tej chwili, w momencie, kiedy my też oczekujemy na różnego rodzaju ustawy, które mają wejść w życie i zmiany w ochronie zdrowia, te ryzyka też oczywiście są uwzględnione w ramach tych prognoz finansowych. Mamy się zbilansować w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku i miejmy nadzieję, że do tego dojdziemy.
To co tam pisze? No to będzie super. Byłoby super. Pani dyrektor, na stronie szpitala znalazłem informację o szczepieniach dla, dla obywateli Ukrainy, którzy przybyli do naszego kraju. Wielkie tłumy się zjawiły w szpitalu, żeby te szczepionki sobie wstrzyknąć?
Proszę Państwa, jeśli chodzi o szczepienia, to w tej chwili nie jest już duże zainteresowanie szczepieniami, bo ten moment szczepień i, i tej, tej kontroli poszczepiennej no już rzeczywiście minął. Teraz pojedyncze osoby się jeszcze zgłaszają na szczepienia, czy, czy pierwszorazowe, czy do szczepienia. I są to do, dosłownie pojedyncze osoby w ciągu tygodnia. Natomiast jeśli chodzi o obywateli ukraińskich, to po lutym, po tej sytuacji takiej geopolitycznej, która ma miejsce, to dosłownie kilku obywateli Ukrainy zgłosiło się na szczepienie.
Pani dyrektor, a jak pani zareagowała na pismo z Ministerstwa Zdrowia, w którym informuje się, żeby placówka nie wykonywała testów P C R, bo są w dziewięćdziesięciu jeden procent dają wynik fałszywie dodatni? Wiem, że takie pismo przynajmniej do jednej z placówek medycznych trafiło w Stalowej Woli. Zakładam, że do szpitala także.
Proszę Państwa, testy P C R w diagnostyce zakażeń wirusowych są stosowane od lat w różnych zakażeniach.
Jeśli chodzi o COVID czy o wirusa SARS-CoV dwa, te testy są też stosowane. My opieramy się na naszych zaleceniach, jeśli chodzi o współpracę z naszą Inspekcją Sanitarną Rzeszowską i takie testy wykonujemy. Uważamy, że w sytuacjach, kiedy rzeczywiście jest taka potrzeba i ryzyko, że pacjent jest zakażony tym wirusem, to mając takie narzędzie, należy z niego skorzystać i korzystamy.
Pani dyrektor, dziękuję za rozmowę. Życzę, żeby to, o czym żeśmy mówili, nabrało realnych kształtów i szczególnie to oddłużenie szpitala w roku dwa tysiące dwudziestym ósmym, bez względu na te zmienne, jak one mogłyby być niekorzystne. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.